Jesteś adwokatem? Radcą prawnym? Notariuszem? A może prowadzisz biznes? Odbierasz i wysyłasz listy polecone od swoich kontrahentów, sądów czy urzędów? Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku listy polecone mogą być doręczane elektronicznie, a niektóre podmioty mają obowiązek otwarcia skrzynki do doręczeń elektronicznych. To nie wszystko. Otrzymujesz również pisma przesyłane poprzez różne portale publiczne, na przykład portal sądów powszechnych. Pomyśl tylko, z ilu skrzynek obsługiwanych przez różne platformy korzystasz, wymieniając korespondencję. Zwróć uwagę, ile wrażliwych danych wymieniasz przez e-mail każdego dnia. W świecie, gdzie technologia i przesyłanie ważnych informacji idą w parze, bezpieczeństwo komunikacji w biznesie to priorytet. Witaj w świecie Notaup. Zapewniamy nie tylko bezpieczną komunikację, ale również tworzymy przestrzeń, gdzie łączymy różne kanały, w tym e-poleconym, na jednej spójnej platformie. Dzięki Notaup możesz nie tylko odebrać dokument, ale także w tym samym miejscu zaplanować czynności dla siebie i swojego zespołu, przygotować odpowiedź, podpisać ją elektronicznie i wysłać. Wszystko to nie opuszczając aplikacji. Każdy krok od momentu odebrania wiadomości przez jej przetwarzanie aż po wysłanie odpowiedzi jest precyzyjnie rejestrowany i archiwizowany. Wszystkie operacje zostają automatycznie odnotowane w teczkach spraw, gdzie gromadzona jest cała dokumentacja i korespondencja, niezależnie jakim kanałem została dostarczona. Dzięki integracji z portalami publicznymi, takimi jak Portal Sądów Powszechnych, uzyskujesz bezpośredni dostęp do dokumentacji sprawy prowadzonej przez organ. Teraz żadna informacja Cię nie ominie. Co najważniejsze, wszystko odbywa się w zabezpieczonej przestrzeni, szyfrowanej end-to-end, gdzie nawet my nie mamy dostępu do Twoich danych. Dostęp do nich masz tylko Ty i osoby, które do tego upoważnisz. Poznaj nowy wymiar komunikacji, pełną kontrolę, bezpieczeństwo i wygodę. Dołącz do Notaup. Wejdź na notaup kropka p l, zapisz się na webinar i odkryj pełnię możliwości dzięki bezpłatnej wersji próbnej.